Zadanie z informatora o egzaminie maturalnym z matematyki z poziomu podstawowego, zadanie 28. Zadanie dotyczy optymalizacji. No i tutaj, ponieważ jest to zadanie na poziomie podstawowym, no to pewnie będzie to z funkcji kwadratowej. Oczywiście, jeżeli ktoś liczy pochodną funkcji, potrafi takie zadanie zrobić za pomocą pochodnej funkcji, no to może też oczywiście to zrobić. Do tej pory zadania z pochodnej funkcji z optymalizacji na poziomie rozszerzonym były takim pewniakiem maturalnym. Tutaj mamy przykładowe zadanie na poziomie podstawowym. Powierzchnia magazynowa składa się z dwóch identycznych prostokątnych działek połączonych wspólnym bokiem. No i tutaj mam bok, a tu mam jedną i drugą taką samą działkę. Całość ma być ogrodzona płotem, przy czym obie działki będzie rozdzielał wspólny płot. W ogrodzeniu będą zamontowane dwie bramy wjazdowe o szerokości 10 metrów. Tutaj mam te dwie bramy. Łączna długość płotu oraz rozdzielającego długość płotu ogradzającego oraz rozdzielającego obie działki wyniesie 580 metrów. Przy czym oczywiście tu, gdzie są bramy, nie będzie płot stawiony, no czyli tutaj trzeba będzie zostawić te dwa razy po 10 metrów miejsca wolnego. Oblicz wymiary tak, aby pole całkowite było największe. No i zaczynam od pola. Pole to jest prostokąt, to jest jeden bok x i drugi bok 2y, co oznacza, że pole jest x razy 2y, czyli 2xy. W tej chwili mam dwie zmienne. To oznacza, że będę musiał tutaj za chwilę coś podstawić, żeby mieć tylko jedną zmienną, tak żebym mógł to optymalizować. Czyli teraz wyznaczę zależność między jednym a drugą zmienną, czyli między x i y. I przy okazji też będę określał dziedzinę, czyli założenia dotyczące tej funkcji. Z treści zadania wiem, że płot razem ma 580 metrów i na to 580 składa się raz, dwa, 3x, czyli 3x dodać 1, drugi y, tutaj nie cały y, to znaczy od y będę musiał odjąć bramę, czyli 10 i od drugiego y też będę musiał odjąć bramę, czyli kolejne 10, czyli 4y, ale z odrzuceniem 20 metrów i to mi daje 580 metrów. W założeniach, na razie przynajmniej, wiem, że x, y są długościami boków, czyli x na pewno jest większy od zera. Y też musi być większy od zera, ale Y to jest tutaj to i on na pewno musi być większy od tego odcinka, to w nim musi się brama zmieścić, co oznacza, że tak naprawdę y nie większy od 0, tylko y większy od 10. No i za chwilę tutaj w zależności od tego, jaką literę wyznaczę, będę określał dziedziny dla jednej zmiennej. Jeżeli chodzi o to, czy zadanie uda mi się rozwiązać, to naprawdę jest obojętne, czy wyznaczę x czy y. Czasami wyznaczając jedną literę można sobie ułatwić rachunki. W tym przypadku chyba jest to bez różnicy. Wyznaczę y, 4y równa się 600 odjąć 3x. Dlatego wyznaczę y, że jeżeli wyznaczę y i podstawię, zostawię x, a raczej częściej się zdarza licząc jako argument x, więc żeby sobie nie mieszać tutaj z literami, zrobię to w ten sposób. Czyli y równa się 600 podzielone przez 4 to jest 150, odjąć 3 czwarte x. No i teraz dla mnie tutaj zmienną jest x, czyli muszę zrobić założenia dotyczące x i dotyczące x już tutaj mam raz, x jest większy od 0, ale wiem, że y jest większy od 10, czyli 150 minus 3 czwarte x, to jest ten mój y, musi być większy od 10. Czyli minus 3 czwarte x większe 150 na drugą stronę, czyli minus 140, czyli x dzielę przez minus 3 czwarte, czyli zmieniam znak, minus 140 razy, no i dzielę, to znaczy mnożę przez odwrotność, co oznacza, że x musi być mniejsze. 140 przez 3 się nie dzieli, czwórka też nie, czyli mam 560 trzecich. Czyli dziedzina do tego zadania, założenia są x-y od 0 do 563. No i teraz wracam do zadania, czyli tego y podstawiam tutaj w to miejsce, czyli pole, już wiem, że będę miał zmienną x, p od x to jest 2 razy x razy 150 minus 3 czwarte x. Mam funkcję kwadratową i teraz tak, albo będę tutaj, bo szukam wierzchołka paraboli, bo w wierzchołku mam wartość najmniejszą lub największą, w zależności od tego, jak są ramiona skierowane. Mogę albo wykorzystać miejsca zerowe i wyliczyć, albo mogę wyliczyć z wzoru minus b przez 2a. Tutaj właściwie miejsca zerowe łatwo było do wyznaczenia, ale przy okazji też może a wyznaczę, dlatego będę to mnożył. 2x razy minus 3 czwarte to jest minus 3 drugie x kwadrat, dodać 300x. A jest równy minus 3 drugie, jest mniejsze od 0, czyli Ramiona paraboli skierowane w dół, więc wartość największa jest w wierzchołku. No i teraz pytanie tylko, czy ja faktycznie miałem wartość największą. Oblicz wymiary tak, aby całkowite pole było największe, czyli pasuje. No to w takim razie to x, dla którego mamy to minimalne, to x wierzchołka, to jest minus b przez 2a, czyli tutaj biorę to z tej funkcji, minus b, czyli minus 300 przez 2 razy minus 3 drugie, dwójki się skracają, czyli mam 100, a mam podać wymiary x i y, czyli dla x równego 100, y równa się, tu mam tą zależność z y, czyli 150 odjąć 3 czwarte razy 100, to tutaj mogę skrócić, czyli mam 150 minus 75, czyli 75. Czyli odpowiedź do zadania x równa się 100, y równa się 75 i wtedy całkowite pole tej powierzchni magazynowej będzie największe.